W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień czwarty. Nowenny Cierpienie. Wielkim bardzo Pan Bóg obdarza nas dobrodziejstwem, kiedy nam grzechy odpuszcza, przywraca duszy naszej utraconą piękność, uwalnia od piekła, otwiera nam niebo, z niewolników czyni nas swymi ukochanymi dziećmi. Za tyle dobroci okazanej nam niegodnym mielibyśmy jeszcze narzekać, kiedy nam Bóg każe coś cierpieć przez kilka chwil życia ziemskiego. O nie mówmy nigdy odtąd w utrapieniach swoich, za co to ja cierpię, com zawinił, że mnie tak ciężko Bóg dotyka. Raczej niech z ust naszych wychodzą takie słowa: Panie najłaskawszy, uginam się pod krzyżem cierpienia, ależ ja na większą karę zasłużyłem. Dzięki Ci, Boże, że tak mało mi cierpieć każesz. Daj mi łaskę, abym wszystek dług Tobie na tej ziemi oddał, tak, iżbym bez przeszkody mógł wejść po śmierci do Twego Królestwa w niebie. Ojciec Wenanty Katarzyniec, kazanie na piątą niedzielę Wielkiego Postu. Życie z Bogiem ciągle nas zaskakuje, obfituje w szereg zwrotów i scenariuszy, których sami byśmy nigdy nie wybrali. Buntujemy się, kiedy pojawia się cierpienie, choroba, odrzucenie przez innych, samotność. Pytamy wtedy Boga, dlaczego ja? Nie ma tu łatwych odpowiedzi, poza jedną: zaufaj Bogu. Codzienny krzyż cierpienia nie był obcy ojcu Wenantemu. Fizyczne i duchowe cierpienia, niezrozumienie ze strony bliźniego to tylko niektóre przejawy tego krzyża w życiu czcigodnego sługi Bożego, które przyjmował z poddaniem się woli Bożej. Módlmy się. Boże w Trójcy Jedyny, prosimy o łaskę cierpliwego znoszenia codziennych cierpień i przeciwności, które przeżywane z Tobą mają moc uszlachetniać nasze serca. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.